Wygląda to po chamsku. Proszę pana. Jarzębino czerwona, któremu serce dasz. Jarzębino czerwona, któremu serce dasz. No i z powrotem malutki. Jedź z powrotem, poszedł. Idziemy. Ja. Hala, Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, zapraszam was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. <laughs> Nie trzeba w piecu palić, wystarczy wziąć młot, kliny i połupać drewna i w piec niepotrzebny. A drewno komuś sprzedać. <laughs> Nie, przyjdzie zima i wtedy nie czas Indianom po chrust do lasu jechać. Idzie, wie pan, taka dość dziewczyna, dość, dość taka. A już z procy celuje. Małym kamyczkiem. <laughs> Sprawa się rypła.
To tytuł, tak?
Tak, taki był tytuł tego filmu. Sprawa się rypła. No i rzeczywiście się rypła, ale wezmę lżejszy klin. Będę łupał drewno, które wczoraj kupiłem, dlatego że jak się połupie, to łatwiej będzie na krajzie ciąć. No i zaczniemy. O, jaki tu ładny jest. O, ho, ho. W sam raz do klina. A troszeczkę waży. O, aż ziemia stękła. No i z powrotem malutki. Jedź z powrotem, poszedł. Poszedł. Zobaczymy, jak tu leci między sęki. No lepiej by pasowało tak. Proszę pana, o tak o najlepiej by pasowało.
Młoteczek.
Młoteczek tak.
Lekki jak piórko.
Tak jest, lekki jak, jak piórko. <clears throat> Tylko sześciokilowy. Tylko jakiś nietypowy, bo waży sześć kilo, a sześć nawet z hakiem. Kręta krzywo leci. Gdyby była prosty słup biała, to by leciało tak. A Szczepanie leci, jest kręta. <clears throat> Bardzo kręta. Ciężko, uwaga na kamerę, ciężko łupać. Jeszcze wbijemy drugiego cienkiego. Bo jest bardzo grube. Przyniosłem klin. Gruby klin przyniosłem. I teraz zobaczymy między dwa te. Tamten wyleci.
O, ten ciągnie. Jak krzywo pęka. Strasznie kręta. Tego można zluzować. Tego też. Teraz nam jest potrzebna siekiera, żeby przeciąć tą trzaskę, a dalej kliny zrobię swoje. Uwaga, uwaga. Uwaga. A, może to... Mam tu siekier. Może być ta i ta.
Najmniejszą pan wziął.
Nie, średnią. Bo mam jeszcze mniejszą. Znacznie, ta jest średnia. Tam chodzi o to tylko, żeby tą trzaskę, bo jest ona, gdyby miała prosty trus swój, to by strzeliła prosto. A że się kręci, to znaczy, że o, trzaska przecięta. Teraz możemy wbić drewniany klin. On pociągnie. Jaka kręta. Cholera jasna. Jak krzywo poszła. Mhm. Trzeba jeszcze szukać jednego drewnianego klina. Nawet nie idzie klina wbić, bo jest tak się kręci. Ojej, co to da? Nic to nie da. Fatalna. I tu nic nie da, bo ona się kręci. Trzeba ją na drugą stronę. Bardzo trudna do szczepania. Gdzie tu ma pęknięcie? Tutaj. Tutaj. Tu wbijemy klina. Powinny je rozłupać. Jak się strasznie kręci. Gdyby była prosta, to by się rozleciała dawno.
Dobra, teraz klin tu załatwi sprawę. <clears throat> Teraz załatwi. Gorsza sprawa. Trzeba dostać te kliny, żeby siekiery nie rozwalić sobie. Powłaziła, tuż trzaska je trzyma po prostu. No ale może nie uderzę po klinie, tylko rozłupię tu i może się go wydostanie. O. Tak, takie uparte. Jakie to kręte. Same krętactwo. Prawda? Strasznie kręte. No teraz, Olcha, teraz trzeba spróbować wbić klina w serce. To po sercu powinno polecieć. O, tutaj jest serce drzewa. Tutaj na tej kresce. Jest taka prążka. Jest taka prążka, serce, serce, rdzeń. Rdzeń, czyli tu. Tu wbijemy klina. Powinno się, chociaż będzie się kręcić, ale powinno się przełupać. Powinno. Teraz gotują. On pociągnie, rozłupie. A jak nie tak, to tak. Poszło. Poszło. Niech schnie. Rozłupanym do góry będzie schło. Tak, wygląda to po chamsku. Proszę pana. E, damy radę. Obetnie się ten koniec na pile i poleci. Zresztą ono będzie o połowę lżejsze, jak poleży parę dni.
Moment. O, tak. Na pół. Przydałoby się nawet na trzy. No też tak samo trzeba w serce bić. Będzie się kręcić, ale poleci. W serduszko. Czyli w rdzeń. Tak, tu gdzieś z końca. Młot się trochę rosły. Lato było bardzo suche. Ciągnie. Trzeba mieć dwa kliny albo dwa kawałki skośne drewna, żeby to nam nie, nie chibało. O, tu jest takie coś.
A jarzębina na co?
Na zdrowie. Zjeść na zdrowie. Schnie. Jarzębino czerwona, któremu serce dasz. Jarzębino czerwona, któremu serce dasz. O. Jest sposób, żeby się nie chibotało. Kliny na bok, a młoteczek do roboty. Hajp! Hajp! Trzeszczy. Mówi dość. Ten stalowy wypadnie. Rzucimy go dalej. Kręta. Poszła, ale kręta, żeż coś okropnego.
Jeszcze na pół?
Tak, bo to grube. Wywalić. Niech mnie to kosztuje. O, niech to. Czachę odłupia nie pójdzie. Także to naprawdę trudne jest.
Wszystko by było bajko, że miało kręte. Poszczepone świerteczki by w moment. Ale no niestety. To widocznie tak jest. O, tu widać będzie prostsza. Ta co leży. Uwaga na nogi. Ja spróbuję ją. Tak jak to kręta. Że jak to połupane jest to na krejzedze, to poczuć to bajka. Bo ono jest częściowo przyschnięte już. To drzewo było cięte z końcem zimy. A lato suche to już ono, ono dużo tej wilgoci straciło. Poszło o ile lżejsze. Dobra. Teraz to już bajka. Taki też obłupany dookoła. Szybko uschnie. Wszystko ona taka ciekawa kręta. No ale niestety. Nie ma co wybierać i przebierać, tylko łupać. Bo nikt za mnie tego nie zrobi. Każdy ma swoje obowiązki. Też kręta. O, lupina, widzę jak swój leci. Tu powinno lecieć tak, a on leci o. Rosła i się kręciła. W kółko. Czyli kręta, krętacz. O, tam jest prosta. Ta co leży tam. Tu, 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 o, tu pod to, pod to, o, tam. Tam jest prosta. Ta jest sękata, ale też może... Dobra, zobaczymy. Patrzę, jak tu pęknięcie ma, no spróbujemy. Co to pokaże? Może tam ta jest ciut cieńsza niż ta pierwsza, którą łupałem. Tu jest pęknięcie. Tu wbijemy klina. Tu i tu zobaczymy. Aha, dalej nie ma. Dobra, tutaj. Myślałem, że pęknięcie leci dalej. Ale ono nie leci dalej. Zabierze pan, bo odrzuci panu kamerę. I tak będzie się gibać. No ta mniej jest kręta niż ta pierwsza. Ta poleci prędzej.
Dobrze. Dobrze poszło. Jeleń wodę pije, jeleń wodę pije. Góral śpiewał jeden. Drwal w Bieszczadach. Ściął graba, okrzesał z gałęzi, usiadł na piachu i zaśpiewał. Jeleń wodę pije, jeleń wodę pije, a do cię dziewczę, a do cię dziewczę serce me bije. No i góral, ho, zuch chłopak. <laughs> Jeleń wodę pije. No myślał o dziewczynach. Jeleń wodę pije, a do cię dziewczę, a do cię dziewczę, serce me bije. A do cię dziewczę, a do cię dziewczę, serce me bije. Tak śpiewał góral, ależ uparta. Tak może nie będzie tak się kołysać, bo tak to strasznie się kołysze. O, już poszło. Zobaczę, gdzie pęka. Dobra, o to mi chodziło. Teraz można tu wbić.
Ile metrów, metrów drzewa pan kupił?
Dziesięć. Okrągłe dziesięć. Olcha i brzoza. O. Są znaki. Ten X to znaczy, że to opałówka. Tu jakieś znaki odbiórki. V W i jeden. V W. A tam gdzieś na końcu widziałem numery odbiórki. Może pan błysnąć kamerą. Tu są numery. O! Tu jest. Tu leśniczy odbierał. To jest numer, ten numer jest w asygnacie. Ten numer. I jeszcze gdzieś widziałem, no ale tam nie będziemy czasu marnować. To jest numer odbiórki drewna. I to się wbija na... I na asygnatę to się wpisuje. Żeby nie uderzyć siekierą po klinie. To lepiej trzeba roz, rozczapierzyć, jak to się mówi. Bo szkoda siekiery, żeby po stalowym klinie uderzyć. Szkoda siekiery.
Nieciekawie to wyglądało, ale no trudne, bo to widać, jakie to jest kręte. Bo jeżeli się trafi prosty, to by starczyło dosłownie, o tu jest taka. Tu jest taka, chociaż jest łukowata, ale mi wygląda, że, że ta by poleciała. Aż zobaczę dla ciekawości. A wygląda, że pomimo, że łukowata, ale poleci. O, tu jest prosta. Pęknięta ładnie. Ta by się też rozleciała ładnie. O, o, ona sama się rozlupuje. Albo tylko tak wygląda. Ma boczną trzaskę. To wcale nie jest za prosta. Wyobraź ja trochę rozłupał. Ale może tu poleci. Dobra, tam to trzeba zabrać. Tak na końcu jest miejsce. Leży, leży, dobra. Jak one są takie trudne do szczepania, bo są bardzo kręte, te olchy szczególnie, to będę je przecinał przez pół i wtedy o wiele łatwiej będzie ją rozłupać. Bo to już nie ma, nie ma tej długości, prawda? Mniej będzie tego, jak to się mówi, do łupania. I automatycznie krótszy, krótszy odcinek łatwiej przeszczepać. Prawo, takie prawo fizyki tutaj działa. Ech, ona ma boczną trzaskę. To nic. Odlupać ją wszystko i wtedy zobaczymy, co jest, jak ona w środku wygląda. A teraz w rdzeń. O rdzeniu trudno to powiedzieć, bo ona jest też, też jest kręta. Jak cholera. Młot do wody trzeba wsadzić na noc. Zbrzęknie, nie będzie się luzował. Olcha, tak ci olcha się bardzo dobrze szczepi. Ale jest cała trudność w tym, że jest bardzo kręta. No i sękata. Dobra. Gra muzyka.
Serdecznie pozdrawiam Dariusza Zębalę, Jacka Wolfa, Kacpra Rogoza, Arkadiusza Malewicza, Szymona Zająca, Jakuba Golana, Dawida Kosiorka oraz Franciszka Jabłońskiego i dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.